Media e, lubią przy, przyklejać takie łatki, ale wydaje mi się, że jest taka rzeczowa, e, konstruktywna ocena.
Wiemy, że z programem Dance, Dance, Dance związany jest Pan od dawna, ale pierwszy raz w tej edycji występuje Pan w roli jurora. No jak się Pan z tym czuje? Lepiej?
To e, myślę, że to dla mnie duże wyróżnienie i, i, i czuję się naprawdę fajnie, bo jestem z tym programem związany od pierwszej edycji i y, usiadłem teraz w roli jurora, to jakby taka nobilitacja i docenienie tego, co do tej pory zostało zrobione.
Mhm, ale mam wrażenie, że w mediach zyskał Pan pseudonim Kata. Czy faktycznie tak jest? Czy Pan się z tym zgadza?
Nie, ja myślę, że to media e, lubią przy, przyklejać takie łatki, ale wydaje mi się, że jest taka rzeczowa, e, konstruktywna ocena i e, powtarzam to, jeżeli e, e, jako juror mam być, e, oceniać, to muszę być merytoryczny i profesjonalny i myślę, że tego ode mnie oczekują telewidzowie. Myślę, że dla telewidzów to też jest fajna gra, e, bo każdy po obejrzeniu ma swoją opinię i jest ciekaw, e, jak to skom- e, skonfrontuje z tą moją e, profesjonalną oceną. No i widać, że ta gra wciągnęła ludzi. <laughs> Jedni się zgadzają, drudzy nie i chyba o to chodzi.
Mhm, Ja tak jak powiedziałam przed chwilą, rozmawiałam z Roxy i ona powiedziała, że absolutnie nie ma e, żalu, ale trzeba przyznać, że faktycznie ta krytyka w internecie spłynęła głównie po tych łzach Roxy, która faktycznie gdzieś tam po występie się e, rozpłakała. Czy dzisiaj byłby pan bardziej łagodny?
Nie, nie, dokładnie e, wszystko wyglądałoby tak samo. Uważam, że idziemy w bardzo dobrym e, kierunku. E, za moment finał e, i my- mam nadzieję, że te wszystkie uwagi i e, ten ciężki trening zaprocentuje i, i zobaczymy Roxy w absolutnie nowej odsłonie.